Hashtag FlowerPowerEnglishHour. Czy wiesz, że wiktoriańscy Anglicy mieli tajemny język kwiatów? Witajcie w moim podcaście. Mam na imię Kinga Latarska-Ozgit i od lat zajmuję się tłumaczeniami oraz nauczaniem języków obcych. Jestem certyfikowanym nauczycielem języka angielskiego w biznesie i tłumaczem z uprawnieniami wydanymi przez filologię angielską do wykonywania przekładów specjalistycznych, zarówno pisemnych, jak i ustnych, z języka angielskiego i niemieckiego. Od dwa tysiące siódmego roku prowadzę firmę Translator Kinga Latarska, a od dwa tysiące osiemnastego Translator Kinga Latarska-Ozgit, specjalizującą się w tłumaczeniach technicznych, lokalizacji, transkreacji oraz copywritingu. Pracuję również jako menadżer projektów, koordynując zespoły tłumaczy w realizacji nawet najbardziej wymagających zleceń. W mojej pracy ogromną wartość stanowi kontakt z ludźmi. Dlatego jako nauczyciel organizuję na, na własnej farmie edukacyjnej warsztaty i obozy językowe, które pozwalają uczestnikom zanurzyć się w języku angielskim przez całą dobę. Poza pracą tłumacza i nauczyciela jestem autorką artykułów branżowych i e-booków dla tłumaczy oraz wszystkich, którzy chcą pogłębić swoją wiedzę językową. Dzisiaj, przy okazji kolejnego bezpłatnego wydarzenia pod nazwą The Secret of English Gardens, zapraszam Was na wyjątkową rozmowę o tajemniczym języku kwiatów, który rozwinął się w czasach wiktoriańskich, czyli o subtelnym, pełnym ukrytych znaczeń sposobie komunikacji, który był odpowiedzią na ograniczenia towarzys- towarzyskie tamtej epoki. Zostańcie ze mną i razem odkryjemy tę fascynującą kulturę. W epoce wiktoriańskiej bezpośrednie <clears throat> wyznawanie miłości, sympatii czy nawet niechęci było uznawane za nieodpowiednie. Dlatego powstał niezwykły sposób komunikacji. Ten sposób ma też swoją nazwę. Floriografia, czyli język kwiatów. Porozmawiamy dziś o tym, jak działał ten tajemniczy kod, jakie kwiaty skrywały romantyczne sekrety i co mogło oznaczać wręczenie bukietu róż, fiołków czy goździków. Dowiemy się, jak wiktoriańska floriografia pozwalała wyrazić to, czego nie można było wypowiedzieć na głos, oraz jak niektóre z tych znaczeń przetrwały do dziś. Gotowi odkryć tajemnice, które kryją się w kwiatach? Zapraszam do słuchania. Według Jane Alcock, kierowniczki do spraw terenów i ogrodów w Walled Gardens of Kennington, odnowione zainteresowanie językiem kwiatów w epoce wiktoriańskiej ma swoje korzenie w Turcji Osmańskiej, a konkretnie na dworze w Konstantynopolu.
i obsesji na punkcie tulipanów w pierwszej połowie osiemnastego wieku. W czternastym wieku turecka tradycja selam miała wpływ na język kwiatów. Selam lub salam była grą polegającą na obdarowywaniu się kwiatami i przedmiotami w celu przesłania wiadomości, której interpretację ujawniały ry- rymy. Zatrzymajmy się jednak przy tureckiej tradycji. Tradycja selam albo salam, znana też właśnie e, jako salam, ma swoje korzenie w kulturze tureckiej i islamie, a jej historia sięga czasów średniowiecznych, w tym czternastego wieku. Salam to arabskie słowo oznaczające pokój i jest używane w kontekście pozdrowień. A dlaczego pozdrawia, pozdrowienia salam czy selem stało się grą społeczną polegającą na obdarowywaniu się kwiatami? Rozwój systemu selam i gry społecznej związanej z obdarowywaniem się kwiatami w Turcji w czternastym wieku był wynikiem kilku czynników kulturowych, społecznych i historycznych. Oto kilka najważniejszych czynników, które przyczyniły się do rozwoju tego zjawiska. W czternastym wieku Turcja była częścią rosnącego Imperium Os- Osmańskiego, które przyczyniło się do rozwoju złożonej kultury łączącej elementy arabskie, perskie i bizantyjskie. W ramach tej różnorodności sztuka kwiatów i poezja odgrywały ważną rolę w życiu społecznym, stając się sposobem na wyrażanie emocji oraz budowanie relacji. W islamie przyroda jest uważana za dar od Boga, a kwiaty symbolizują piękno stworzenia. Kultura muzułmańska pielęgnowała tradycje związane z roślinami, co sprzyjało ich wykorzystaniu w, cera- w ceremoniach i codziennym życiu. A jakie te ceremonie z wykorzystaniem kwiatów mam na myśli? Otóż mam na myśli wesela na przykład. Kwiaty były nieodłącznym elementem ślubów. Były stosowane do dekoracji sali oraz w strojach ślubnych, takich jak wieńce czy ozdoby głowy dla panny młodej. Wiele kultur muzułmańskich wybierało na ten cel jaśmin, symbolizujący czystość i miłość, oraz róże, które oznaczały piękno i duchową harmonię. Podczas świąt religijnych, takich jak Ramadan i Eid, kwiaty były używane do dekoracji domów i meczetów podczas ważnych świąt, takich jak Eid al-Fitr, święto kończące Ramadan, i Eid al-Adha, święto ofiarowania.
Kwiaty używano również podczas ceremonii upamiętniających, takich jak na przykład pogrzeby. W muzułmańskiej tradycji nie jest powszechne przenoszenie, przynoszenie kwiatów na groby, ale w niektórych regionach, zwłaszcza w Turcji czy Persji, świeże kwiaty były składane na grobach bliskich w dniu pogrzebu lub rocznic, symbolizując życie wieczne i wspomnienie. Róże oraz gałązki oliwne były szczególnie popularne jako symbole pokoju, modlitwy za zmarłych. Ale kwiaty były też wykorzystywane podczas ceremonii zaręczynowych. W kulturze muzułmańskiej przed zaręczynami lub propozycją małżeństwa rodzina kandydata przynosiła bukiety kwiatów do domu przyszłej narzeczonej jako symbol czystych intencji i dobrej woli. Często wybierano na ten cel lilie i róże, które symbolizowały uczciwość i szacunek. A jak to było w codziennym życiu? Jakie role i do czego służyły kwiaty? Otóż kwiaty takie jak róże, jaśmin i irysy były podstawą do produkcji naturalnych perfum, z czego Turcja, Maroko, Persja były znane. Była tutaj najbardziej popularna woda różana oraz oczywiście kadzidła. Różane esencje były powszechnie używane do czyszczenia domów, meczetów oraz w rytuałach oczyszczenia. Kwiatów używano również w codzienności do ozdabiania domów i ogrodów. Kwiaty miały ważne miejsce w architekturze i ogrodnictwie. Na wzór islamskiego raju ogród był pełen symbolicznych roślin, takich jak róże, tulipany i lilie. Muzułmanie sadzili kwiaty wokół domów, nie tylko dla estetyki, ale także dla duchowego odświeżenia. Często tworzono oazy kwiatowe na wzór rajskich ogrodów. W tradycji islamskiej kwiaty były ważnym elementem dekoracyjnym, ale nie umieszczano ich wewnątrz miejsc modlitwy, aby nie zakłócano skupienia. Zamiast tego ogródki wokół meczetów obsadzano kwiatami, które miały tworzyć spokojną atmosferę i sprzyjać refleksji. Wiele kwiatów, jak szafran czy nagietek, miało także zastosowanie w kuchni, kosmetyce i medycynie. Na przykład kwiat szafranu wykorzystywano do produkcji żółtych barwników oraz do przyprawiania potraw, a jaśmin i róża miały właściwości łagodzące i były stosowane jako składniki leczniczych naparów.
W codziennym życiu poeci często używali symboliki kwiatów w swoich wierszach. Kwiaty zdobiły nie tylko teksty literackie, ale także były obecne na ceramice, tkaninach, a nawet w haftach, symbolizując piękno oraz wartość duchową. Motywy kwiatowe zdobiły minarety, pałace i naczynia, co, wyraża, co wyrażało szacunek dla przyrody i piękna stworzenia. W tym kontekście salam jako forma komunikacji poprzez kwiaty miała szczególne znaczenie, a obdarowywanie się nimi zyskiwało na popularności. Zatem w czasach, gdy bezpośrednie wyrażenie uczuć nie było możliwe lub też było uważane za nieodpowiednie, salam umożliwiał ludziom komunikację w bardziej subtelny sposób. Obdarowywanie się kwiatami stało się formą gry towarzyskiej, w której uczestnicy mogli wyrażać swoje intencje, uczucia i myśli bez obawy przed bezpośrednim ocenianiem. Salam stało się również istotnym elementem różnorodnych ceremonii i wydarzeń, takich jak wesela, święta i spotkania towarzyskie. Kwiaty były uważane nie tylko do ozdabiania, używane nie tylko do ozdabiania, ale także do przesyłania wiadomości w kontekstach ważnych momentów, co wzmacniało ich znaczenie w społeczeństwie. Z pokolenia na pokolenie zatem tradycja ta była przekazywana i rozwijana, adaptując się do zmieniających się warunków społecznych i kulturowych. W miarę jak Imperium Osmańskie rosło, tak samo rozwijał się język kwiatów, przyjmując nowe znaczenia i interpretacje. Zatem warto pamiętać, że obdarowywanie się kwiatami i przedmiotami stało się nie tylko grą społeczną, ale także głęboko zakorzenioną tradycją, którą, którą łączyła, która łączyła ludzi w piękny i znaczący sposób. Natomiast jeśli chodzi o tradycję pozdrowienia salam, to nie tylko zwykłe powitanie, ale również sposób wyrażania szacunku i życzenia pokoju drugiej stronie. W kulturze muzułmańskiej oraz tureckiej przekazywanie pozdrowienia jest znakiem uprzejmości i dobrych intencji. W czternastym wieku, kiedy Imperium Osmańskie zaczęło się rozwijać, tradycja ta zyskała na znaczeniu w interakcjach między ludźmi. Współcześnie pozdrowienie salam jest często używane wśród muzułmanów jako sposób na złożenie życzenia pokoju, ale także jako forma przywitania. W tradycji tureckiej i islamie salam ma głębokie znaczenie kulturowe. Wierni są zachęcani do używania tego pozdrowienia jako elementu codziennego życia, co sprzyja budowaniu pozytywnych relacji w społeczności.
Salam może być także używane w kontekście bardziej formalnych ceremonii, takie jak wesela czy inne ważne wydarzenia, gdzie przekazywanie życzeń pokoju i szczęścia jest najważniejsze. Tradycja salam przenikała także do literatury i sztuki osmańskiej, gdzie pozdrowienia były często wykorzystywane jako temat w poezji i malarstwie, podkreślając znaczenie pokoju i harmonii w życiu społecznym. Wracając jednak do Wielkiej Brytanii, w której również mamy w epoce wiktoriańskiej wykorzystanie kwiatów jako środka ukrytej komunikacji, to takie, ten rodzaj kultury, kultury komunikacyjnej zbiegł się z rosnącym zainteresowaniem botaniką. Angielkę Mary Wortley Montagu, która żyła w latach tysiąc sześćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc siedemset sześćdziesiąt dwa. Ona przywiozła ją do Anglii w tysiąc siedemset siedemnastym roku. Ona oraz Aubrey de la Monterail, który żył w tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym, a zmarł w tysiąc siedemset czterdziestym trzecim, który z kolei wprowadził ją na szwedzki dwór w tysiąc siedemset dwudziestym siódmym roku. Ciekawostką jest, że słowniki, które dotyczyły znaczeń kwiatowych, wydane były już przez Josepha Hammera w tysiąc osiemset dziewiątym roku. I to wydanie wydaje się być pierwszą publikacją, w której lista kojarząca kwiaty z symbolicznymi definicjami była zamieszczona. Tam też zaistniał pierwszy słownik floriografii, który pojawił się w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku, kiedy to Louise Cortambert, pisząca pod pseudonimem Madame Charlotte de la Tour, napisała
The Langage des Fleurs.
Robert Tias był popularnym brytyjskim pisarzem kwiat, który opisywał lub używał kwiatów. Był też wydawcą i duchownym, który żył w latach tysiąc osiemset jedenastym i tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym. Jego książka The Sentiment of Flowers, czy też Le-, um, Language of Flora po raz pierwszy opublikowano w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku.
I ta publikacja wznawiana była przez różne wydawnictwa co najmniej do tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. Ta pozycja najczęściej była zapowiadana jako angielska wersja książki Charlotte de la Tour. Zainteresowanie floriografią wzrosło w wiktoriańskiej Anglii, Ameryce Północnej i Francji w dziewiętnastym wieku. Prezenty w postaci kwiatów, roślin i określonych kompozycji kwiatowych były wykorzystywane do wysyłania zakodowanej wiadomości do odbiorcy, pozwalając nadawcy wyrazić uczucia romantyczne i zaloty, których nie można było wypowiedzieć na głos w społeczeństwie wiktoriańskim. Uzbrojeni w słowniki florystyczne, wiktorianie często wymieniali się małymi, mówiącymi bukietami lub słownymi poezjami zwanymi, zwanymi nosegay lub tussie-mussy, które można było nosić lub nosić jako modny dodatek. Były to maleńkie bukieciki z kwiatów, które e, zwykle były bardzo ożywcze dla nosa. Słowo nosegay zostało użyte, ponieważ kwiaty ładnie pachniały, czyli były przyjemne dla nosa. Tak? Oznaczały, w tym zestawie słów mamy też słowo gay, które oznaczało pobudzający dla nosa, dla nosa, ożywczy. Akcesoria te były pierwotnie noszone w celu zamaskowania zapachu ulic, a ten nie był najwspanialszy w wiktoriańskiej Anglii. Oraz zapachu ciała i często składały się z pachnących ziół i kwiatów, takich jak lawenda, melisa, czasami róże. Ale bywało też, że mieliśmy tam miętę. Oprócz mięty mieliśmy rozmaryn, tymianek, goździki, konwalie, ale też wiele gatunków mięty, która mi w tej chwili przychodzi do głowy. Zatem w szesnastym wieku przeznaczenie Tussie-Mussy uległo zmianie. Powszechnie obdarowywano nimi ukochane osoby. Znaczenie kwiatów zostało określone przez ich znaczenie kulturowe wraz z legendami i mitami. W Anglii i Ameryce kursy takie jak botanika, malowanie kwiatów i układanie kwiatów stały się popularne w edukacji, zwłaszcza dla młodych kobiet. Tussie-Mussy są nadal używane, właściwie Tussie-Mussies, są nadal używane w dzisiejszych czasach jako mm, Bukieciki do butonierek. Hmm. No właśnie, a jak działa język kwiatów? Kiedy każdy kwiat e, i jego kolor ma specyficzne znaczenie, można się czasem pogubić. Ale znaczenia te były znane zarówno kobietom, jak i mężczyznom, a tworzone wiadomości z kwiatów stawały się prawdziwą sztuką. Na przykład róża czerwona oznaczała głęboką miłość i namiętność. Myślę, że to znaczenie zostało z nami do dziś. Natomiast róża biała symbolizowała niewinność i czystość. Goździk żółty sugerował pogardę. Hmm. Czasami żółty kolor oznaczał odrzucenie zalotów. A goździk różowy natomiast miał przes-, ym, przesłanie ym, na zasadzie nigdy cię nie, nie zapomnę. Bratki y, oznaczały myślenie o kimś, czyli nasze wszystkie myśli intensywnie krążyły wokół tej osoby. A stokrotka wyrażała niewinność lub przywiązanie. Kwiaty można było też łączyć w bukiety o bardziej złożonym przekazie. Na przykład bukiet róż to miłość, połączony z lawendą oddanie i stokrotką mógł symbolizować oddaną, niewinną miłość. E, a jakie mogły być te przesłania ukryte w kwiatach? Hmm. Jeśli mężczyzna pragnął wyznać miłość, ale nie mógł zrobić tego bezpośrednio, mógł podarować kobiecie bukiet z czerwonych róż i fiołków. Taka kompozycja mówiła: w głębi serca darzę cię uczuciem. Z kolei kobieta, która chciała delikatnie odmówić zalotów, mogła dać bukiet żółtych goździków, wyrażający brak zainteresowania. E, floriografia w codziennym życiu to używanie języka kwiatów, który stał się integralną częścią wiktoriańskiej kultury. Kwiaty odgrywały ważną, nie wiem czy pamiętacie, bo wspominałam wcześniej, że powstawały nawet słowniki, tak? The Language of Flowers, gdzie wymieniana była lista kwiatów oraz ich znaczenia. Ale kwiaty odgrywały ważną rolę w dekoracjach wnętrz, prezentach, przy dawaniu prezentów, na kartkach jako ozdoby okolicznościowe. Kwiaty używane były do zdobień cerami-, ceramik.
Każdy wybór kwiatów miał znaczenie, a znajomość floriografii świadczyła o ogładzie i wiedzy. Z tego powodu publikowano nawet wcześniej wymieniane słowniki kwiatów, które pomagały interpretować różne kompozycje oraz układać własne wiadomości. Myślę sobie, że dawało to ogromne pole dla bardzo ym, rozległej ym, naszej wyobraźni. No bo jak wiecie, dostajemy trzy rodzaje kwiatów i zastanawiamy się, cóż to może znaczyć, jakie jest przesłanie. Oj, wydaje się, że było to ogromne pole em, do em, tworzenia różnych historii również. A czy floriografia ma jakieś znaczenie dzisiaj? Hmm. Wydaje się, że chociaż język kwiatów nie jest dziś tak szeroko stosowany, to jednak wiele osób zna ich tajemne znaczenia, ukryte znaczenia, prawda? Niektóre jego elementy przetrwały, zwłaszcza w symbolice przypisywanej różnym kwiatom. Na przykład wręczanie czerwonych róż nadal kojarzy się z romantycznym wyznaniem miłości, a białe lilie są symbolem czystości i często pojawiają się na pogrzebach, ale i wiele, wiele florystów wykorzystuje je podczas ceremonii zaślubin do bukietów. Dzięki tej tradycji wiktoriańskiej możemy odnaleźć nowe, subtelne sposoby na wyrażanie emocji za pomocą roślin i kwiatów. To również ciekawy temat do zgłębiania podczas wydarzeń łączących tematykę kwiatów z kulturą angielską, jak The Secret of English Gardens, ponieważ pozwala wprowadzić dodatkowy element historii, tajemniczości i romantyzmu oraz wytłumaczyć nam, skąd bierze się wiedza e, związana ze znajomością znaczeń kwiatów, czyli floriografia. Na koniec zachęcam wszystkich, by tworzyli jesienne, halloweenowe lub klasyczne wieńce, wieńce dekoracyjne, czyli kompozycje kwiatowe jak bukiety kwiatowe z gałęzi lub roślin ogrodowych dostępnych na naszych działkach przez cały rok. Twórzcie je i wrzucajcie zdjęcia na Facebook z hashtagiem FlowerPowerEnglishHour lub The Secret of English Gardens um, oraz krótkim opisem w języku angielskim opisującym swoją pracę, na przykład This wreath blooms with autumn hues, albo jak w tym przypadku mógłby być to taki opis: The bouquet embodies autumn's Embraced with every stem and shade. A symphony of hazel leaves and crimson amaranths. Lub taki: This bouquet bursts with the rich earthy tones of hazel leaves and deep burgundy amaranths, capturing the heart of autumn's warmth and elegance. Dajcie znać, czy ten cykl Wam się podoba i czy warto go kontynuować. A może macie jakieś inne propozycje, chcielibyście się o czymś dowiedzieć. Dajcie znać w komentarzach. Dzięki. Do, do usłyszenia.